Czy pomysł wprowadzenia stanu wyjątkowego przy granicy Polski z Białorusią to jest dobry pomysł, słuszny czy nie?
Absolutnie niesłuszny, bardzo zły i powiedziałabym nawet haniebny, bo ma nas odciąć od informacji, co dzieje się z ludźmi na tej granicy. A myślę, że coraz większej ilości Polaków zależy na tym, żeby ta tragedia tych ludzi zakończyła się, żeby w końcu wpuszczono ich do Polski.
Ale pani Janino, pani mówi zły, haniebny pomysł, a Litwa, Łotwa podobne rozwiązania, stany nadzwyczajne wprowadzała właśnie w tych pasach przygranicznych. To też pani nazwie haniebnymi działaniami?
Wie pan, z jakich powodów te kraje wprowadziły taki stan, trudno mi powiedzieć, tak? Na pewno związane z dużą liczbą uchodźców, które, którzy przechodzą do, do ich kraju. Natomiast mogę powiedzieć na pewno jedno. Takiej sytuacji, jaka jest obecnie na granicy w Polsce, takiej sytuacji w tych krajach nie było. Nie koczowali od już ponad trzech tygodni uchodźcy, którzy pod chmurką, z brakiem dostępu do jedzenia, z brakiem dostępu do wody, na tej granicy czekają, aż rozwiąże się ich sytuacja. Poza tym według informacji z, zarówno od rzecznika, znaczy z biura rzecznika, jak i od organizacji Ocalenie, wiadomo jest, że wszystkie te osoby, a właściwie trzydzieści osób, złożyło wnioski o ochronę międzynarodową, w związku z czym te osoby powinny być wpuszczone. Więc ta sytuacja jednak jest trochę inna. Znaczy ja bym chciała, żeby nasz rząd podał powody, bo może są powody, których my nie znamy.